Jako że coraz więcej osób do mnie pisze w sprawie gry Industry Giant 2, postanowiłem nakręcić film instruktażowy, który pomoże Wam zagrać w Waszą ulubioną grę na nowszych kartach graficznych. Zacznijmy od instalacji samej gry. U mnie, to znaczy ja mam wersję Industry Giant 2 Gold Edition, czyli najbogatsza jaka była, jaka jest obecnie. Ale zapewniam Was, że wersja zwykła, podstawowa, będzie również działała z moim sposobem. Tak więc weźmy się do instalacji gry. Gdy już zainstalujemy grę, w moim przypadku jeszcze doinstalowuję dodatek lata 1980-2020. I gdy już to wszystko zainstalujemy, uruchamiamy moda. Jest to mod do NVIDIA i kart ATI w wersji 1.2. Starsze wersje mogły nie działać, tak więc mogą nie działać, tak więc apeluję, abyście zwracali uwagę, co pobieracie. Ja pobrałem wersję 1.2. I instalacja tego moda jest banalnie prosta. Wystarczy kliknąć parę razy ten przycisk install, dalej, dalej i już mamy zainstalowaną grę z modem. Po zainstalowaniu moda czasami może gra być po niemiecku, dlatego więc proponuję Wam pobrać spolszczenie. Już nie pamiętam dokładnie, gdzie pobrałem i skąd, tak więc zachęcam Was do poszukania w własnym zakresie tego spolszczenia. Plik gen, config gen podmieniamy, jak zresztą widać na poniższej animacji, ilustracji. I tak gotową grę mamy tutaj, możemy w nią w końcu zagrać. No. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.